Witam Was bardzo serdecznie. Chciałem Was dzisiaj zapoznać z dosyć ciekawym artykułem, przekazem osoby, która relacjonuje wojnę tam na miejscu, jest tam na miejscu na Ukrainie i przekazuje informacje o toczących się tym walkach i także jest naocznym świadkiem tego, co tam się dzieje. Według relacji tej osoby, a jest nim dziennikarz Marcin Wyrwał, Ukraina tą wojnę przegrywa. Wbrew temu, co zdają się twierdzić media w Polsce, a co sam zresztą on jako naoczny świadek podkreśla. Dlatego warto zapoznać się z tym materiałem, gdyż daje on zupełnie nowe światło na to, co tak naprawdę się tam dzieje. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Za każdym razem, kiedy wracam z Ukrainy do Polski, rozjeżdżają mi się rzeczywistości. Jedna rzeczywistość to ta z mediów, która każe mi wierzyć, że zwycięstwo Ukrainy w wojnie z Rosją jest kwestią czasu. Druga to ta, którą widzę na własne oczy w Donbasie. Wyjaśnię wam, dlaczego ta druga ma więcej wspólnego z prawdą. Wojnę w Ukrainie relacjonuję od chwili jej wybuchu w 2014 roku. Jej najgorętszą fazę zacząłem pokazywać i opisywać od jej pierwszego dnia, a w zasadzie jeszcze wcześniej. Do Kijowa przyjechałem 2 tygodnie przed nocą 24 lutego, kiedy Rosjanie przypuścili zmasowany atak. Dzień po dniu opowiadałem o narastającym napięciu, ale też narastającej wojnie informacyjnej pomiędzy oboma krajami, w której nie wiadomo było, co jest prawdą, a co kłamstwem. Na tej wojnie prawda umarła na długo przed oddaniem pierwszego strzału. Nie dziwię się żadnej ze stron, że ubiła ją już na samym początku. Rosja od zawsze używała kłamstwa jako strategii porozumiewania się ze światem zewnętrznym, a od 1917 roku bolszewicy zaczęli stosować propagandę jako formę komunikacji ze społeczeństwem. Ukraińcy musieli po prostu dotrzymać im kroku. A że kraj od wielu lat znajdował się pod silnym wpływem Rosji, w sztuce kłamstwa okazali się uczniami, którzy w tej wojnie chwilami nawet przerastają profesorów. Jeżeli przed rosyjską ofensywą rozgarnięty dziennikarz miał czas na właściwą interpretację i korygowanie dezinformacji na miarę swoich możliwości, to z chwilą rozpoczęcia działań zbrojnych fala wydarzeń i idących za nimi kłamstw przygniotła nas wszystkich.
Szybko zrozumiałem, że w tej nowej sytuacji jestem zdany tylko na jedną dziennikarską technikę. O ile wciąż czytałem wszystkie oficjalne komunikaty zaangażowanych w wojnę stron, to rzadko kiedy im wierzyłem. Podawana przez Ukrainę liczba 206 na dziś strąconych rosyjskich samolotów, równie prawdopodobna jest załóżmy setka lub 300. Podobnie z liczbami serwowanymi przez Rosjan. Podawane przez obie strony kolejne daty i kierunki zmasowanych ofensyw? Wsadźmy to między bajki. Żadne profesjonalne wojsko nie publikuje takich informacji. I tak dalej. I jeszcze więcej. Co więc pozostaje dziennikarzowi, kiedy wszyscy kłamią? Musi zdać się jedynie na to, co sam zobaczy, dotknie, usłyszy. Nie zawsze dotrze do wszystkich informacji, bo żadnej ze stron nie zależy, aby go do nich dopuścić, ale jeśli będzie wystarczająco blisko, dotrze do wystarczającej ich liczby, aby złożyć z nich wiarygodny obraz sytuacji. Dlatego właśnie kiedy Rosjanie stali pod Kijowem, byłem w Kijowie, zbierając informacje w Irpieniu i innych przyfrontowych miejscowościach. Kiedy działania przeniosły się do Donbasu, pojechałem tam, aby zbierać informacje w Siewierodoniecku, Bachmucie, Biernikowie, pod Limianem, w Krasnodorsku czy we frontowych wsiach, których nazw nie mogę nawet ujawnić ze względu na bezpieczeństwo przebywających tam żołnierzy. Co tam widzę i czego się dowiaduję? Zacznę od historii z mojego pierwszego dnia pobytu w Donbasie, którą jakimś cudem udało mi się sfilmować, a która dobrze oddaje rzeczywistość na miejscu. Jechaliśmy do Barwnikowa, miejscowości oddalonej o 15 km od rosyjskiej pozycji. Nagle nad naszymi głowami zobaczyliśmy dwa rosyjskie myśliwce Su-25. Instynktownie włączyłem kamerę, aby uchwycić ich przelot, a następnie huk i potężną chmurę dymu nad Barwinkowem, którą spowodowała eksplozja. Zanim dojechaliśmy do miasta, widzieliśmy jeszcze ostrzał tych samych lub innych myśliwców, flary, kolejne eksplozje, a także byliśmy zatrzymywani przez wojsko, które kazało nam się kryć w okopach. Wtedy już jechaliśmy do Barwinkowa polnymi drogami, bo główne były zablokowane. W pewnym momencie zatrzymaliśmy się przy dużym stawie, aby zapytać o drogę mężczyznę, który jak gdyby nigdy nic łowił tam ryby. Okazał się świetnym doradcą. Poinformował nas, którą drogą jechać, a którą nie, bo zaminowana. Zapytałem go, czy nie boi się łowić tych ryb, skoro wokół strzelają. Machnął ręką.
Tu tak zawsze. Człowiek przywyka, odparł. Nie czekaliśmy na tę historię tygodniami lub choćby dniami. Zdarzyła się dlatego, że po prostu znaleźliśmy się blisko frontu i zdarzała się w różnych odmianach, także w innych miejscach. Zbliżając się do Siewierodoniecka, nie musieliśmy ustalać precyzyjnych planów, żeby sfotografować wojnę. Tuż przed miastem zobaczyliśmy chmurę dymu po eksplozji i po prostu pojechaliśmy na azymut. Rosyjski pocisk uderzył w centrum medyczne w pobliskim Lisinczańsku. Filmowaliśmy rozwijający się pożar bez zakłóceń, bo ludzie przywykli do kolejnych eksplozji, a straż pożarna przestała tu funkcjonować. Oto codzienność przyfrontowych miejscowości w Donbasie. To wszystko trwa od tygodni, każdego dnia. Front albo tkwi w miejscu, albo powoli przesuwa się w kierunku terytoriów kontrolowanych przez Ukraińców. Spotykam żołnierzy bezpośrednio w strefach działań wojskowych, ale także poza nimi, na stacjach benzynowych, u wulkanizatora, przy kawomatach. Te rozmowy są niezwykle cenne i zawsze układają się w ten sam obrazek. Żołnierz. Jest ciężko. Atakują artylerią, a my nie mamy za bardzo czym odpowiadać. Zachodni sprzęt? Owszem, czekamy. Żołnierz. Walą artylerią. Wczoraj spuścili fosfor na las. Las się spalił razem z naszym sprzętem. Medyk. Najwięcej przypadków to ciężkie i wielokrotne urazy kończyn związane z atakami artyleryjskimi. Skąd tyle artylerii? Rosjanie nie są głupi. Szybko pojęli, że zaplanowany na kilka dni Blitzkrieg nie ma szans powodzenia. Dlatego po fiasku pod Kijowem postawili na sprawdzone metody. Dowodzenie przejął generał Aleksander Dwornikow i zaczął robić dokładnie to, czym kilka lat wcześniej wygrał w Syrii. Bez żadnych finezyjnych manewrów, niespodziewanych oskrzydleń i błyskawicznych wypadów zaczął po prostu mielić pozycję przeciwnika zmasowanym ogniem artyleryjskim z dodatkiem lotnictwa. Widziałem skutki jego działań w syryjskich Homas i Aleppo. Olbrzymie połacie tych miast były po prostu do szczętu wyburzone. Czułem się tam, jakbym znalazł się w Warszawie po powstaniu 1944 roku. W Ukrainie nie widziałem jeszcze niczego podobnego. Ale przecież Dwornikow dopiero zaczął.
Na takie zmiękczone artylerią pozycje rzuca się piechotę. 3 kroki w przód, 2 w tył. To daje 1 do przodu. Wolno, bo wolno, a Rosjanom się nie spieszy, mają czas. Skutek? Może Rosjanom nie uda się przeprawa przez Doniec w celu okrążenia Siewierodoniecka od północy, ale za to idą od południa od strony Popasnej. Owszem, za cenę sporych strat, ale Ukraińcy też się wykrwawiają. Nie muszę mówić, gdzie jest więcej ludzi i który kraj wciąż posiada ogromne możliwości rekrutacyjne wśród Buriatów, Kałmuków, Tuwińców, Jakutów i mieszkańców wielu innych pogrążonych w biedzie republik, którzy bilet do wojska kojarzą głównie z możliwością znacznej poprawy swojej sytuacji bytowej. Nie muszę też mówić, gdzie ludzkie życie nie znaczy nic w porównaniu z osiąganymi celami wojennymi. Z dnia na dzień jestem zatrzymywany na tej samej drodze i informowany, że już nią nie przejadę, bo stoją tam Rosjanie. Z dnia na dzień widzę kolejne autokary z ludźmi wywożonymi ze wsi w rejonie Izumiu, Limiania, Barwinkowa. Z dnia na dzień widzę kolejne elementy zniszczonej przez rosyjskie ostrzały infrastruktury oraz zakładów produkcyjnych. A potem wracam do Polski. Kiedy byłem tu poprzednio, niedługo po wycofaniu się Rosjan spod Kijowa, media zachwycały się faktem, że wycofanych z północy żołnierzy przerzucono prosto na wschód, co znaczy, że od 2 miesięcy bez wytchnienia znajduje się w walce, tak jakby Ukraińcy pojechali w tym czasie na wakacje. A ja znam chłopaków, którzy walczą nieprzerwanie od pierwszego dnia rosyjskiej ofensywy. W tym samym czasie ukraińscy wojskowi pokazywali dziennikarzom ziemianki, w których żyli rosyjscy żołnierze pod Kijowem. Owszem, ukraińscy żołnierze nie funkcjonują w tak fatalnych warunkach, ale możecie mi wierzyć, że miejsca, w których żyją, to żaden Ritz. Widziałem chłopców, którzy w środku dnia wracali z pozycji do zapylonych podpiwniczeń, kładli się na ułożonych w rzędy materacach i niemal natychmiast zasypiali. I tak od miesięcy. Nie chcę przytaczać niewiele mających wspólnego z rzeczywistością wypowiedzi polskich oficerów i specjalistów do spraw wojskowości, bo wiem, że są świetnymi specjalistami, z których wiedzy sam korzystam, ale widzę, że nie będąc na miejscu i oni ulegają zamętowi informacyjnemu. Wiem, z czego to wynika. Siłą rzeczy każdy z nas skłania się bardziej ku źródłom ukraińskim niż rosyjskim i na nich opiera swoje analizy.
Tylko musimy pamiętać, że Ukraina jest na wojnie, która obejmuje nie tylko sferę militarną, ale i informacyjną. Na koniec każdego dnia patrzę na mapę, na której zaznaczone są terytoria ukraińskie, to jest kolor żółty, a także te zagarnięte przez Rosjan do 24 lutego 2022 roku, kolor szary, oraz te zagarnięte po tym dniu, to kolor czerwony. Nie trzeba być specjalistą w dziedzinie wojskowości, żeby zobaczyć, że od 24 lutego Rosjanie zagarnęli znacznie więcej terenu niż mieli przed tą datą. I wtedy zadaję sobie pytanie. Gdyby dziś doszło do zawieszenia broni i obie strony usiadłyby do stołu, to kto by miał lepszą pozycję negocjacyjną? Odpowiedź ta jest też odpowiedzią na pytanie, kto w tym momencie wygrywa wojnę.